Czołem ludziska! Zabójstwa z ukrycia odchodzą w cień, zatem przyszedł czas na kolejną grelekcję, czyli wybór wiodącej serii na przyszły tydzień. Obecnymi pretendentami są Cluster Truck Fez, Fury, Hyper Light Drifter, Party Hard oraz Typoman Revised. Swój głos możecie oddać w specjalnej ankiecie, do której link znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na www.staszekigraszek.pl. Pamiętajcie, że liczą się jedynie głosy oddane w ankiecie. Grelekcja jest częścią tzw. Indyktrynacji 2.0. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, jak to działa, udajcie się pod adres www.staszekigraszek.pl/indyktrynacja. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!